Widzę te bojowe nastroje. Bardzo się z tego cieszę, ale my dzisiaj wszyscy jesteśmy świadomi, że nie przyjechaliśmy walczyć, my przyjechaliśmy po normalność. Normalność rolnika, bo miejsce rolnika nie jest na ulicy, miejsce rolnika jest w gospodarstwie. I dzisiaj, widząc was, rolników z polskimi flagami, pokazaliście, że nie trzeba wam wsparcia nikogo z tyłu, że żadne związki, żadna polityka nie łączy tak jak związek z polską ziemią. Tylko słabi potrzebują świty z tyłu, a wy, rolnicy, pokazujecie, że sami silni potraficie iść po swoje i to po swoje dojdziecie. Proszę Państwa, i jeszcze słowo do warszawiaków. Jesteśmy dzisiaj w mieście, w stolicy w Warszawie. Ci, którzy z tą wsią nie mają dużo wspólnego, zapamiętajcie sobie, że przez całe życie możecie nie potrzebować lekarza, możecie nie potrzebować policjanta, ale codziennie potrzebujecie rolnika.